Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Gramy przy piwku Terraria, w którym, no cóż, będę grał w Terrarię. Ponownie wpadam jak nubek w kompot. I cóż, tak, chyba będziemy mieć noc, ale nie jestem pewien, dawno nie grałem, znaczy się jakieś 3 godziny temu. Ale dla was to był tydzień temu, więc możecie nie pamiętać, co się działo. Zobaczmy. Zdaje się, że w ostatnim odcinku zebrałem dużo, dużo fajnych rzeczy. Tak jak mówiłem, mamy noc. Tak, i tu mamy domek, w którym to oto będziemy robić rzeczy niezwykłe. Mianowicie noc się zaczyna. Zaczniemy od. Zobaczmy. Od uratowania naszego kolegi, który może nam się przydać. Jeszcze. A przy okazji może z zombiaków wypadnie coś ciekawego, jednak nie. Cześć Jeffrey. Jeffrey, kolego, potrzebuję się od ciebie dowiedzieć, co można zrobić z tego. Z 10 mogę zrobić sobie... Bardzo fajnie, mogę sobie zrobić silk. Ok. Skoro z tego to mogę sobie zrobić silk. Jak zrobić o to? O właśnie, sawmill. Łańcuch mi trzeba. Dobrze. Dobrze, zatem zrobimy sobie łańcuch. Sawmill mi się przyda, tylko potrzebuję łańcuch. Dobra, zróbmy zatem łańcuch. Jest iron chain. I co teraz? Czy teraz mogę sobie zrobić tartak? To się chyba tartak nazywa. Oj, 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 widzę, że Jeffrey ma kłopoty. Gdzie jest mój tartak? Nie, tu raczej go nie będzie. Drewna nie mam. O, żeż ty w mordę. No nic, trudno. Idziemy szukać drewna. No super, oczko mi wpadło do domu. No dobra, spróbujemy przeżyć jak najdłużej. Może akurat mi się uda, może już jestem na takim poziomie, że dam sobie radę. Okej, zetniemy sobie to oto drzewo.
Generalnie raz, że oczyszczę tym samym teren, a dwa, że potrzebuję drewna. Zamykamy drzwi do domku. No i teraz już powinienem móc zrobić sobie tartak. Chyba że znowu coś przeoczyłem. No gdzieś tu będą narzędzia. Jest sawmill. Okej. W domku nie mam miejsca, więc postawiłem go nieco wyżej. Kto by się takimi pierdołami przejmował? Sobie to oczko teraz jeszcze zabiję. Aha, no tak. Zapomniałem, że nie mam pochodni. Z tym oczkiem to jest tak dość zabawnie, widzę. Okej, udało mi się je zabić. Czy mogę sobie zrobić pochodni? Pewnie mogę. Bardzo mnie to cieszy. Sobie oświetlę tu nieco. O, no teraz to już przynajmniej coś wygląda. Tam to widzę niezła impreza jest. Ja chłopakom tam może co rzucę, jakiego granata jak mam przy sobie. No mam bomby, granaty, tylko że mi tu idzie zombie, który by mnie tam chciał zrzucić. To może się nie dam. Dobra. Hej chłopaki. No to było w piździec genialne. Macie tam granata. Znaczy inną bombę. Może tak? O, pięknie. No, macie jeszcze. O. Have fun. Cieszę. No super to było. No dobra, skoro już to się udało, to sobie wlezę tu. Nie! Nie! Bym się zabił sam bombą. Dobra, dość tej zabawy z materiałami wybuchowymi. Tu trzeba co nieco zrobić ciekawego. Tu mam zrobić... Gdzie jest Jeffrey? O, jest Jeffrey. Już się bałem, że go zabili, no. Hej, kolego. Pewno z drewna. O, mogę nadal atakować. Cieszy mnie to bardzo. Jak zrobić łóżko?
Łóżko się robi z 15 drewna i 5 silka. Dobra, drewno sobie dam radę. Tylko żeby zrobić silka, potrzebuję lum. I tyle? Lol. I lum się robi przy sawmillu. No dobra. Czyli potrzebuję więcej drewna. Okej. Wydawało mi się, że to jest bardziej skomplikowane. Możliwe, że o czymś zapomniałem. No ale zobaczymy zaraz. Okej. To już mamy. Zrobimy sobie lum, czyli krosno, które tymczasowo postawimy tu. I znowu coś mojego Jeffreya goni, no. No, a ja nie mam się czym bronić. Giń, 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 giń. Daj, biacz. Dziękuję. Okej. No i co teraz? A, przy lumie miałem pajęczynę zmienić na silka. Czy tak? Czy nie? Tak. No, oczko wpadło do domu. Super. No i wypadło. Dobra. Udało mi się. Znaczy się co? Teraz jestem w stanie zrobić sobie łóżko. Czy łóżko się robiło przy sawmillu? Przy sawmillu chyba. Obawiam się, że tak. Przy sawmillu. No dobra, no to wychodzimy. To nic, że trzy oczy mnie tu chcą zjeść. Ja tam się nie dam. No, zapraszam, zapraszam oczka. To ma 15, to ma 19. A masz. A masz. A masz. A masz. A masz. Piękne to było.
Dobra, jakieś wyrko. Mamy i wyrko! A skoro mamy wyrko, postawmy sobie tutaj. Użyjmy... Co jest? Dlaczego nie mogę na nim save pointa użyć? Bo pewnie jest na zewnątrz. No dobra. Zatem użyjemy sobie go w środku. A jak tu postawię? To teraz mamy już tutaj spawn point set. I czy mogę teraz tego... Dlaczego nie mogę Magic Mirrora używać? Bo nie mam many! Ojej, cholera, no tak. No dobra. No i co teraz? Teraz coś by się tu zdało zrobić. Przeorganizujemy tu trochę to wzgórze. O, to mi pięknie wyszło. Trudno. Pyk. Jeffrey, nie podchodź. Kabum, kabum. Bum, bum. Okej. Jeszcze... No. Myślę, że to wystarczy. Znaczy pewnie nie. Resztę tutaj usuniemy ręcznie. No i generalnie będzie taka sobie chatka. Przydałoby się jeszcze usunąć stąd dno, że tak powiem, ale sobie to daruję. Pójdziemy w tą stronę. O shit! Wow, prawie się zabiłem. Tak w ogóle to gdzie jest mój królik? Dlaczego nie mam królika? Już mogę mieć królika, to chcę go mieć. Nie wiem, dlaczego on ma dziwny kolor. Może jest chory. Ale to nic. Teraz sobie wybudujemy tutaj coś na kształt domku. Załóżmy. Hop. Dobra, i pozbieramy sobie tutaj drzewa. Drzewa się przydadzą jako surowiec budowlany.
Nie będę wymyślał na razie jakichś magicznych, mitrilowych cegieł czy coś. Po prostu będzie chatka z drewna. Bo i po co wymyślać cholera wie co. Stuk, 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 stuk. Widzę jakieś nasionka. A dlaczego ja mam lum? Strange. To mi się raczej już nie przyda. No dobra, idziemy stukać. Może jakieś duże drzewo się znajdzie tak na szybko. Nie chce mi się stukać cały czas w TT. Oh yeah, coś... A. Oj. Dobra. Czy ja tam przeskoczę? Nie. Trudno. Tum, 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 tu, tu, tum. O, i takie drzewka to ja mogę ścinać. Stuk, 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 stuk. Może jej się dłużej ścina, ale no sorry, efekty są jakie są. Dobra, 180. Myślę, że wystarczy. Przydałaby mi się mana, ale many nie mam. O ile mi dobrze pamięć coś podpowiada, to manę się zdobywało z tych gwiazdek, co to nocą spadają, jak się ich uzbiera ileś. To można było je tam coś wykraftować, czy coś w ten deseń. Oj, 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 oj. Gryzą. Dziękuję.
Ha. Okej, udało mi się wyskoczyć. No to co? To może teraz w jakimś przyspieszeniu wybuduję jakiś domek, bo nie ma sensu, żebyście patrzyli cały czas, chyba że się wydarzy coś ciekawego. To wtedy myślę, że jakiś mój komentarz się pojawi, ale jeżeli to będzie po prostu budowanie, no to nie macie co patrzeć cały czas, zresztą wszystko będzie widać. A ja sobie będę tutaj budował. No to co? Pewnie lecimy, nie?
No i okej, można powiedzieć, że domek mam jako tako już gotowy. Jeszcze zobaczmy, tu jest ok, tu jest ok, tu jest ok, tu jest ok. Generalnie domek już mam przygotowany na parę osób. Poza tym dopiero co zauważyłem, że mam legendary Copper Pickaxe, co generalnie mi daje plus 25% obrażeń, plus 9% do prędkości, plus 5% szansy na trafienie krytyczne, plus 10% do wielkości i plus 15% do odrzutu, więc generalnie chyba tak szybko się tego kilofa nie pozbędę, ale gdzieś tu mam handlarza, więc handlarzowi zhandluję, co się da. Handlarzowi mogę na przykład zhandlować silka, na przykład mogę mu zhandlować mój stary miecz. Nie wiem, co jeszcze mogę mu zhandlować. Shurikeny, których i tak nie używam. Jester's Arrowy, których nie używam. Wooden's Arrowy, których i tak nie używam. Acorny, o proszę, Daybloom Seeds też nie używam. Także mnóstwo rzeczy, które mogę sprzedać. Tego nie będę sprzedawał, chociaż jest drogie. Co jeszcze? O, clay bloki, które nic nie kosztują. Grzybki za 1 srebra. No generalnie mam trochę tej kasy. Co jeszcze? Wood wall, tak, to też nic nie kosztuje, ale okej. Mogę kupić mining helmet za 8 golda. Co jeszcze? Tak, narzędzia, czy nic ciekawego. Ten mining helmet mógłby mi się przydać. Jeden defensa ma i daje światło, tylko że moja czapka już ma jeden defensa, a światło dają mi pochodnie. No i okej, mamy już domek. Lepszy czy gorszy, nie mi decydować. Ale teraz mogę sobie zrobić inne przedmioty ciekawe. Myślę, że zacznę od zbroi. Zbroja jest ważna, bo mi daje obronę. Co z tego, że będę miał kozackie obrażenia, jeżeli będę padał jak nie powiem co, to też zacznę od zbroi. Mogę coś żelaznego, na przykład buty mogę, czy tam nogawice.
No, za 25 żelaza to nie bardzo. Zobaczmy, jeżeli mogę zrobić cały, cały set, że tak powiem, z miedzi. 20 i 25. Mogę. Więc zrobię sobie cały set z miedzi. A żelazną zrobię sobie broń. Broń może mi się jak najbardziej przydać. Chyba że mogę sobie zrobić złotą, a złota będzie już w ogóle full wypas. Zobaczmy, czy one mają jakieś bonusy? Nie, nie mają bonusów. Mogę sobie zrobić Broadsworda, który ma 13 i Shortsworda, który ma 11 damage'a. Więc robię sobie Broadsworda. I wyszedł mi Massive Gold Broadsword, który ma plus 18 do wielkości. Zasadniczo nic wielkiego, ale no zobaczmy, prawda? No jest kawał miecza. Zobaczmy, jak będzie mi szło z mordowaniem z oczek. Bardzo przyjemne obrażenia. Widzę po 12, po 13, o 14. No, nie ma tragedii. Zawsze to lepiej niż te 1, 2 czy 5, co miałem. No, zapraszam oczka. O, pięknie, pięknie. Dobra, to już coś. Zhandlujemy handlarzowi stary miecz. O, proszę. Tam, tie, tam. Super. Wyskoczymy sobie tutaj po tą oto gwiazdkę. No tu mamy oczu aż za dużo. Trudno, spróbujemy wszystko ubić. No będzie zabawnie. Nie wiem, czy mi się uda, ale byłoby fajnie. Bo soczewki mi się przydadzą. Może jeszcze nie teraz. Ale mi się przydadzą, bo jak pamiętamy, za pomocą soczewek można przyzwać bossa. A boss jest fajny, bo daje fajne rzeczy i dlatego jest fajny. O, załóżmy, że tak sobie to zrobię. Dobra. Czy coś jeszcze mogę sobie zrobić? Jakieś akcesoria. Mam trochę złota, mam trochę srebra. Wyjdź. Wiem, że niektóre rzeczy można na przykład tylko robić przy... O, proszę. Głębokościomierz mogę sobie zrobić. Ale akurat głębokościomierz mnie nie rusza. Jeffrey. Tak, Jeffrey. Powiedz ty mnie, kolego, jak zrobić miecz świetlny, bo nie pamiętam.
Jungle Hat. Co mi to daje? No zabawne, ale nie. Aha. Potrzebuję meteorytu. No nie no, meteorytu to ja nie mam. No nie, to nie da rady. Przynajmniej na razie. No i dobra. Mamy chatkę. Półchatkę. Jest ok. Dzień się zaczyna, więc w tym dniu wybierzemy się w prawo do oporu. Już mamy porządny sprzęt, ale to będzie w odcinku następnym. Na razie to by było na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!